Gdyby nie na przykład decyzja pana ministra Macierewicza, bo wtedy, kiedy pan Macierewicz był szefem M O N-u. W dwa tysiące piętnastym, pod koniec naszych rządów, zapadła ta decyzja o zakupie patriotów. Została zakwestionowana przez ministra Macierewicza. I zamiast ośmiu baterii finalnie podpisano umowę na dwie baterie. To samo było z postępowaniem przetargowym na uzbrojone drony. Też Antoni Macierewicz unieważnił trwające postępowania przetargowe. Skończyło się na tym, że w sumie stać nas było w sensie czasu i organizacji na zakup tego typu dronów w niewielkiej ilości, jak już wojna na Ukrainie weszła w tę krytyczną fazę. To jest skutek nieprzemyślanej strategii, bo tę zniszczył Macierewicz na początku rządów PiSu.